W tym materiale pokażemy, jak w prosty sposób nagrać ekran bezpośrednio w PowerPoint trzysta sześćdziesiąt pięć i dodać to nagranie do slajdu w prezentacji. Funkcja ta jest szczególnie przydatna, gdy chcemy zarejestrować własne wyjaśnienia podczas prezentacji i zachować plik na później, na przykład w celu przekazania go uczniom lub współpracownikom. Na początku otwórz PowerPoint i przejdź do zakładki Narzędzia główne. Znajdziesz tam opcję o nazwie Nagrywanie. Kliknij w nią, aby uruchomić proces nagrywania ekranu. Po kliknięciu pojawi się nowe okno z interfejsem do rejestracji. To właśnie tam możesz przeprowadzić nagranie. Na ekranie zostanie wyświetlony przykładowy slajd. Następnie kliknij przycisk Rozpocznij nagrywanie. Od tego momentu PowerPoint będzie nagrywał to, co dzieje się na ekranie, a także dźwięk, jeśli masz włączony mikrofon. Możesz od razu rozpocząć omawianie treści slajdu lub innych informacji prezentowanych na ekranie. Aby zakończyć nagrywanie, wystarczy kliknąć przycisk Zatrzymaj. Po zakończeniu nagrania wideo zostanie automatycznie dodane do slajdu, od którego rozpocząłeś. Można je odtworzyć bezpośrednio w PowerPoint, aby upewnić się, że wszystko zostało poprawnie zarejestrowane. Plik wideo zostanie zapisany razem z prezentacją, co umożliwia jego pobranie lub udostępnienie w razie potrzeby. To bardzo wygodne rozwiązanie do tworzenia materiałów szkoleniowych bez potrzeby korzystania z zewnętrznych programów. Tak właśnie można łatwo nagrać ekran i umieścić film bezpośrednio w slajdzie PowerPoint. To funkcja przydatna dla nauczycieli, trenerów i wszystkich, którzy chcą zawrzeć objaśnienia w swojej prezentacji.